Witam serdecznie. Na sprzedaż ciągnik McCormick M T X sto trzydzieści pięć o mocy stu trzydziestu pięciu koni, silnik sześciocylindrowy z turbiną, ciągnik z dwa tysiące siódmego roku z oryginalnym przebiegiem pięć tysięcy trzysta, pierwsze opony w nowości, sprowadzony z Francji. Wyposażony w przedni T U Z o udźwigu trzech ton, światła robocze LEDowe z przodu i z tyłu. Ciągnik posiada cztery biegi główne i cztery półbiegi bez sprzęgła. Opony z przodu czterysta osiemdziesiąt siedemdziesiąt R dwadzieścia osiem, z tyłu, e, pięćset osiemdziesiąt siedemdziesiąt R trzydzieści osiem. Standardowy rozmiar. Sterowanie podnośnikiem oraz wakuum z błotników. Lampa ostrzegawcza, tak zwany kogut LEDowy. Zaczep automat. Ciągnik w oryginalnym stanie, niemalowany. Felgi tak samo w oryginalnym stanie, niemalowane. Szybowy napęd tylny.
Rok produkcji opony dwa tysiące siódmy. Dobra, i rok produkcji przedniej opony dwa tysiące siódmy. Proszę zwrócić, jak zostało zachowane wnętrze. Siedzisko pasażera jest odkręcone, ale jest razem z ciągnikiem. Radio, klimatyzacja, nawiewy. Zapraszam na oględziny, na jazdę próbną oraz do zakupu. Pozdrawiam.